Dzień 14. Zaczynamy opowiadać swoją dobrą historię. Mieszane uczucia mam. Trochę smutku, trochę radości, trochę nadziei, trochę niewiadomej, bo kurs się kończy i trochę mi przykro, że gdzieś znikacie i nie będzie z wami kontaktu takiego jak na kursie. Ale chyba więcej uczuć pozytywnych i ogrom nadziei zalewa moje serce, bo jestem bardzo dumna z was i dziękuję za zaufanie, którą mnie obdarzyliście, bo to dla mnie bardzo dużo znaczy. A grupa wybitna, naprawdę, biorąc pod uwagę wasze posty, odczucia, to jak krzyczeliście o pomoc na przykład, to jak dzieliliście się swoją radością, swoim smutkiem, to wszystko pamiętam i to wszystko było cudowne. Mam nadzieję, jestem prawie pewna, że wychodzicie gotowi, gotowi na miłość, gotowi na związek oparty na wzajemnym zaufaniu, szacunku i pełnym otwarciu. I to jest dla mnie najważniejsze, że przygotowałam grupę osób, piękną grupę osób, do tego, żeby mogli być szczęśliwi również w miłości. Pamiętajcie o jednym, że wszystkie narzędzia zamieszczone w kursie są do Waszej dyspozycji. Jeśli podczas życia <laughs> Waszego przypomni Wam się coś, co jest warte przepracowania, wróćcie do tych pierwszych dni i zróbcie, co należy, bo wiecie już, jak to robić. I wiecie, że jeżeli przepracujecie jakiś aspekt, który pojawił się, pozbędziecie się tego, zamkniecie te drzwi. Nie obarczajcie się też winą, nie mówcie sobie, że ten kurs źle robiliście, jeżeli coś w trakcie waszego życia się pojawi. To nie tak. Zrobiliście kawał dobrej roboty, każdy z was. Każdy z was pracował ciężko i te największe problemy, największe blokady, największe przekonania, największe lęki przepracowaliście. I to jest normalne, że nie jesteście w stanie wszystkiego zapamiętać. Ale też poczujcie wdzięczność, jak znajdziecie coś jeszcze po drodze, przypadkiem. Jesteście już na tyle świadomi, że potraficie złapać tą rzecz, która wam jeszcze przeszkadza. Z pełną wdzięcznością wróćcie do tych dni i po prostu to zróbcie. A dzisiejszy dzień jest początkiem opowiadania swojej nowej opowieści. I dzisiejsza medytacja będzie związana właśnie z tą nową opowieścią, z tym, Co proszę Was, żebyście robili po kursie. To jest ćwiczenie, którym ja przyciągnęłam sobie mojego męża do mojego życia. Po zdradzie byłego partnera zaczęłam co wieczór tworzyć swoją historię miłosną. Włączyłam sobie film, a w zasadzie to serial, który trwał około 2 miesięcy. Codziennie kładąc się spać, zamykałam oczy i zaczynałam kolejny dzień z moim idealnym, wymarzonym, wyśnionym partnerem. Wy już wiecie, jak on ma wyglądać. Wy już wiecie, czego oczekujecie po waszym związku. Wy już wiecie, jaka relacja będzie dla was idealna. Wy już macie obraz idealny waszego partnera, partnerki. Teraz czas na to, żeby przygotować się do tego odczuwania tego związku. I co ja robiłam? Każdego dnia wieczorem zamykałam oczy. Nie byłam wtedy jeszcze Happy Maker, bo to było lat 15 temu. Każdego dnia wieczorem zamykałam oczy i toczyłam kolejny dzień z mężczyzną mojego życia przy moim boku. Pierwsze oczywiście kilka dni było wyreżyserowanym spotkaniem. Ja nawet nie pamiętam, w jakich okolicznościach go spotkałam. Jak to sobie wymyśliłam. Myślę, że to było kilka wersji z tym samym człowiekiem. Ja także nie widziałam jego twarzy, ale wiedziałam, jakie cechy powinien posiadać, więc jeżeli nie chcecie aż tak konkretnie wchodzić w zarys twarzy, wyobraźcie sobie samą sylwetkę oraz energetykę, czyli to, co czujecie, kiedy ta osoba jest w waszej obecności. Czyli to samo, co czujemy z naszymi przyjaciółmi, z mamami, czy co czuliśmy w towarzystwie byłych partnerów, partnerek. Jak już się nasyciłam tym szczęściem, bo wkładałam w to ogromne pokłady emocji do tego stopnia, że ze szczęścia potrafiły mi lecieć łzy. Choć przypominam, ja byłam świeżo po zrezygnowaniu z kogoś, kto mnie zdradził. Zamykałam oczy i byłam w innym świecie, w swoim cudownym, poukładanym świecie, tak jak należy. Każdego dnia zaczynałam dzień razem z tym człowiekiem, kładąc się spać oczywiście.
Wyobrażałam sobie, jak parzymy kawę, wyobrażałam sobie, jak jemy wspólnie śniadania, wyobrażałam sobie, że siedzę w pracy, a on do mnie dzwoni i jest mi niezwykle miło. Starałam się poczuć te emocje, nie znając jeszcze przepisu na prawo przyciągania. I niecałe 2 miesiące później, każdy dzień, nie opuszczałam żadnego dnia. Dlaczego? Dlatego, że te praktyki dawały mi możliwość zasypiania. Ja byłam wtedy w bardzo złej sytuacji finansowej, w bardzo złej sytuacji domowej, bo musiałam wrócić do mojego domu. To nie był dom rodzinny, to było mieszkanie mojej mamy i jej byłego męża, który mnie nienawidził. Mojej mamy w tym mieszkaniu nie było, bo była gdzieś daleko i ja się niedobrze czułam od zawsze w tym mieszkaniu. Tam coś było takiego, co sprawiało, że ja się tam niedobrze czułam. Byłam zmuszona wrócić do tego domu, do człowieka, który mnie nienawidził. I nie było tam nikogo bliskiego obok mnie. Byłam po rozstaniu. Zrezygnowałam z wynajętego wspólnie mieszkania. I ta jedna rzecz koiła moje serce. Kiedy wracałam z pracy, byłam w stanie zasnąć dzięki tej właśnie historii, którą sama sobie uwiłam w moim sercu. Każdy dzień przerabiałam na dzień spędzony z człowiekiem, który już jest w moim życiu. Starałam się odczuwać do tego stopnia, że tak jak mówię, płynęły mi łzy, cieszyłam się, ale też po pewnym czasie zaczęłam odczuwać taki, ja to teraz nazywam cudownym oczekiwaniem. To jest taki moment, który przypomina oczekiwanie nasze na Świętego Mikołaja, jakbyśmy byliśmy małymi. I to mnie cieszyło. Ja byłam pełna nadziei każdego następnego dnia, chodząc do pracy, której nie lubiłam, że za chwileczkę poznam mężczyznę mojego życia, który zmieni moje życie. I poznawałam różnych mężczyzn w trakcie tych 2 miesięcy. Jakby stałam się trochę magnesem na mężczyzn. Każdą randkę, która się pojawiła, traktowałam nie jak muszę być z tobą do końca życia, tylko jak formę cudownej rozrywki i szansę na to, żeby poznać człowieka i określić, czy jestem w stanie z nim zbudować coś, co się nazywa miłością. I poznałam wtedy kilku bardzo fajnych facetów. Bardzo fajnych facetów, naprawdę bardzo fajnych facetów, z którymi łączyła mnie relacja później koleżeńska tylko. Natomiast to nie byli mężczyźni, którymi ja byłam rozczarowana. Ja chodziłam na randki, ciesząc się z tego, że wychodzę z domu, że mam szansę kogoś poznać, że ktoś się mną zainteresował. A wtedy jak Snułam sobie tą historię u siebie w domu przed spaniem. Zaczął się taki okres, gdzie tych randek w moim życiu chyba było w takim małym odstępie czasu było najwięcej. I ja wtedy się bardzo cieszyłam, że chyba jestem fajna, chyba jestem atrakcyjna, chyba przyciągam tych facetów, bo jestem fajna. I się cieszyłam, że oni się mną interesują i oni rzeczywiście wszyscy byli mną bardzo zainteresowani. Tylko ja nie czułam tego, czego potrzebowałam. I nagle niecałe 2 miesiące później pojawił się Bart, który napisał do mnie na czacie. To był czat Interii wtedy. Jeszcze nie było takiego syfu, który był później na czatach. Napisał do mnie pod nickiem Czarodziejnik. A ja byłam puszystą blondynką. <laughs> I pamiętam, że bardzo dobrze, zresztą on też pamięta, że myśmy od razu wpadli jak śliwki w kompot. I ja wiedziałam, że to jest ten jeden, jedyny. Po 2,5 miesiącu od początku naszej znajomości, gdzie ja Bartka nie widziałam, zostawiłam wszystko w Szczecinie i wyjechałam, nie mając pracy, nie mając mieszkania, do Warszawy z 2000 w kieszeni. Dużo ryzykując, ale wiedziałam, że ja muszę być koło tego faceta blisko. I jesteśmy razem 14 lat. I bywało różnie. Dużo pracowaliśmy nad naszym związkiem. On też na początku nie wyglądał tak, jakbym chciała, żeby wyglądał. Natomiast daliśmy radę. I tworzymy, myślę, że całkiem fajne, zgrane małżeństwo, które bazuje na ogromnej miłości, którą mamy do siebie, szacunku i zrozumieniu. I to jest fajne i tego Wam życzę. Dlatego dzielę się z Wami moim ćwiczeniem, jeszcze sprzed Happy Makera, które jest niesamowicie silne, które jak włożycie w niego całe swoje serce, to zobaczycie efekty przyciągania z dnia na dzień, tak jak ja to zrobiłam. Więc co robimy? Tworzymy serial brazylijski pod tytułem Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, bo mam przy sobie kochającego partnera, partnerkę, który mnie kocha i ja jego kocham, ją kocham. I to jest wasze zadanie na dzisiaj, na jutro, na pojutrze, na za tydzień, na za 2 tygodnie, nie zapominając o wdzięczności. To wam załatwi wszystko. A dzisiejsza medytacja przygotuje was do tego, żeby każdego dnia wejść w ten serial całą sobą, całym sobą, całym sercem.
Dziś jest dzień, w którym pragnę podziękować sobie za to, jaką ogromną pracę wykonałem w ostatnich dniach. Dziękuję sobie za decyzję, za podjętą decyzję o tym, że potrzebuję zmiany. Zmiany myślenia, a przede wszystkim odczuwania. I dziś jest dzień, w którym pragnę docenić siebie z wdzięcznością za nowe możliwości, które sobie dałem. Z ogromem nadziei, z wielkim zaangażowaniem patrzę w przyszłość. Przyszłość, która wygląda cudownie. Przyszłość, którą rozumiem, ale przede wszystkim rozumiem siebie. Rozumiem i potrafię wsłuchać się w rytm mojego serca, w to, czego naprawdę potrzebuję. A potrzebuję miłości, potrzebuję zrozumienia, czułości i bezpieczeństwa, które wiem, że już jest w drodze. Dziś jest dzień, w którym pragnę kontynuować to, co zostało rozpoczęte, wiedząc, co konkretnie jest mi potrzebne. Zamierzam oczekiwać wszystkiego, co jest najlepsze dla mnie. I dziś już wiem, że moc jest we mnie, że jestem cudem, jedynym w swoim rodzaju.
I że jest ktoś, kto doceni to na 100%. Dlatego właśnie teraz wyobraź sobie, że stoisz na pięknej polanie, na szczycie wzgórza. Bosymi stopami dotykasz miękkiej, pachnącej, zielonej trawy. Twoje stopy stoją pewnie. Czujesz ogromną przyjemność z otoczenia. Łąka pełna pięknych kwiatów. Cudowne słońce i ty. Unieś ręce ku górze i pewnie powiedz: jestem otwarta, otwarty i gotowa, gotowy na przyjęcie miłości do mojego życia. Oczekuję tylko wspaniałych wiadomości. Moje oczy dostrzegą to, co dla mnie najlepsze. Moje uszy usłyszą melodię miłości. Moje serce zabije z drugim sercem wspólnym rytmem.
A teraz poczuj, jak osoba dla ciebie idealna otula cię ciepłem swego ciała i duszy. Obejmij ją także, jego także. I niech ta chwila trwa. Poczuj miłość, bezpieczeństwo, ogrom wdzięczności, zachwycające piękno tego uczucia. Napełniam wasze serca miłością. Jesteście miłością, bo jesteście.